Cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu, z którego chciałam zrobić taki pakunek narzędzi, technik, podejścia mindsetu, który, mam nadzieję, wesprze Cię w nadchodzące święta. I zechcę w tym podcaście zawrzeć odpowiedzi na najczęściej padające pytania związane ze świętami i te pytania bardzo często krążą wokół asertywności. I to asertywności zarówno w kontekście tego, jak odmówić jedzenia czegoś, czego nie chcemy, żeby równolegle nie zranić swoich bliskich, ale też asertywności w kontekście tego, kiedy ktoś mówi nam rzeczy, pyta nas o rzeczy, o które pytanie być nie chcemy, albo kiedy serwuje nam komentarze, z którymi no nie chcielibyśmy się raczej obchodzić w święta, w sensie wolelibyśmy, żeby takie komentarze nie padały i wokół tych tematów zechcę właśnie dzisiaj pokrążyć, po to, żeby te nadchodzące dwadzieścia minut wzmocniły Cię w tym nadchodzącym czasie, bo no święta powinny być jednak dla nas odpoczynkiem, przyjemnością, spotkaniami, bliskimi relacjami i dla wielu osób rzeczywiście tak jest, ale jest też nas bardzo dużo, dla których to wcale nie jest łatwy czas, bo to, że na przykład z niektórymi osobami widujemy się tylko w święta, niekoniecznie musi wynikać z tego, że jesteśmy daleko, że chcielibyśmy, ale no nie ma takiej możliwości. Czasami no nie bez powodu z niektórymi <laughs> osobami widujemy się tylko w święta i wcale nie jest to widzenie się, yy, którego chcemy, które sprawia nam przyjemność. I zacznę od tej drugiej kwestii, dlatego że no jest tak, że zwłaszcza jeżeli jesteśmy w jakimś nie najlepszym momencie swojego życia, no to mamy ograniczoną ilość rzeczy, które możemy dźwignąć. Ja sobie, jak sobie myślałam o tym dzisiejszym podcaście, to pomyślałam sobie o tym, że naszą taką e, zdolność do dźwigania różnych trudności, e, która też się odzwierciedla w ilości zasobów e, psychoenergetycznych, ale też takich życiowych, jakie mamy, możemy sobie wyobrazić jako taką jako taki zapas tragarzy, których mamy ze sobą, że jeżeli mamy, jesteśmy w dobrym momencie, mamy dużo zasobów, dużo umiejętności, to jest dobry czas w naszym życiu, to mamy ze sobą, stać nas na bardzo wielu tragarzy, którzy mogą z, razem z nami nieść stres w pracy, stres w domu, jakąś taką, nie wiem, no trudniejsze, niespodziewane rzeczy, które nam się przydarzają. Generalnie mamy zasoby na to, mamy zasoby w tym przypadku osobowe tych tragarzy, którzy mogą to udźwignąć i jeżeli jeszcze tam dojdą do tego jakieś nieprzychylne komentarze, no to okej, połowa tragarzy jest zajętych, ale połowa wciąż to dźwiga, jakby mamy na to przestrzeń, mamy na to odporność. Ale yy, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w gorszym momencie, a też te gorsze momenty mają to do siebie, że niejednokrotnie odzwierciedlają się w naszym wyglądzie. Ja zresztą sama tego doświadczyłam, że jakby ten wygląd jest odzwierciedleniem tego, że coś jest w że co, nierównowadze, że coś dzieje się nie tak. A w takich momentach jest trudniej udźwignąć dodatkowe obciążenia, których jeżeli byśmy mieli na to wpływ, to chcielibyśmy sobie oszczędzić. No ale niestety spod-, znajdujemy się w takim miejscu, w którym znajdują się również osoby, które tych komentarzy nam nie szczędzą. I teraz jak sobie poradzić z tym, że jadąc na święta wiemy, że możemy się tam spotkać z ciotkami, babciami, innymi członkami rodziny, którzy mogą nam skomentować na przykład to, że przytyliśmy, albo skomentować to, że wyglądamy źle, albo skomentować to, że jakoś bardzo schudliśmy i nie wiem, czasami nawet komplementy z tym związane nie są dla nas miłe, bo yy, no wcale to schudnięcie nie było intencjonalne, tylko wynikało z jakichś na przykład trudności. I ja tutaj yy, bardzo często mówię o tym, że jeżeli grunt jest podatny, to starajmy się dać ludziom instrukcję obsługi, to znaczy nie zakładajmy w pierwszym, w pierwszej kolejności, że to na pewno wynika ze złych intencji. To znaczy ja nie mówię, że nie istnieją ludzie, którzy nie mają złych intencji, bo istnieją i są też takie komentarze ze złych intencji. Natomiast jakby pierwszą z takich, z takich podejść, który nam pomoże, załóżmy, że to jest po prostu człowiek, który w takim środowisku się wychował, że w tym środowisku się po prostu pewne rzeczy komentuje i ocenia i w taki sposób funkcjonuje na co dzień. Być może też bardzo mocno ocenia i komentuje siebie w swojej głowie na co dzień i jest przyzwyczajony do takiego krytycznego podejścia, więc możemy to za pierwszym razem wziąć po prostu jako taki element, okej, ten człowiek tak ma, zazwyczaj w taki sposób się komunikuje, to nie jest nasz sposób komunikacji, my byśmy się tak nie komunikowali, ale wychodzimy z założenia, że może nie wiedział, może nie wiedziała, że jest to nie na miejscu, że my sobie tego nie życzymy, więc dajmy temu człowiekowi instrukcję obsługi siebie i poinformujmy go, że nie chcemy o tym rozmawiać, że to nie jest temat, którego chcemy poruszać, że nie życzymy sobie takich komentarzy, <clears throat> że nie chcemy, nie podoba nam się to, kiedy ktoś w taki sposób nam komentuje. Dajmy szansę człowiekowi na refleksję. Więc po pierwszym razie, kiedy taki komentarz się pojawi, kiedy ktoś powie, o, tobie to się przytyło, wiesz co, ja nie chcę o tym rozmawiać. Prosiłabym cię, żebyś nie komentowała, nie komentował mojego wyglądu. To nie jest temat, który chcę poruszać. No. I to jest pierwszy taki sygnał, gdzie my zaznaczamy, w jaki sposób, gdzie przebiega nasza granica, gdzie przebiega granica tematów, które chcemy poruszać i czekamy na reakcję drugiej osoby. Bo reakcja drugiej osoby może być taka, okej, spoko, nie wiedziałam, jak nie chcesz, to nie będę o to pytać. Ale reakcja może być też taka, och, bo wy młodzi, wrażliwi, tacy, o nic was nie można zapytać, o niczym nie chcecie rozmawiać, to może będziemy tutaj siedzieć, milczeć i tak dalej.
Reakcja może być bardzo właśnie taką dużą hiperbolą i wyolbrzymieniem tego, co się właśnie wydarzyło, więc możemy w ten sposób, możemy na przykład zareagować na coś takiego w taki sposób, mówiąc: ty masz swoje zdanie na ten temat, ja również mam swoje zdanie na ten temat, natomiast jeżeli chcesz, żebyśmy byli na tych świętach w dobrych relacjach, w dobrej atmosferze, to jeszcze raz proszę Cię o niekomentowanie tego, o czym nie chcę rozmawiać. Ja mam do tego prawo, żeby mój wygląd nie był tematem rozmowy przy tym stole, więc bardzo Cię proszę o uszanowanie tego. I to jest takie drugie ostrzeżenie, to jest takie pokazanie drugiej granicy. Chcę też zwrócić uwagę na to, że jeżeli nie chcemy jakiejś takiej eskalacji, to warto odnosić się do siebie, do tego, co my uważamy, do tego, co my czujemy, do tego, co my myślimy, do tego, gdzie przebiega nasza granica, a nie iść w stronę etykietowania tej osoby, że ty jesteś taka i taka, że ty się nie potrafisz powstrzymać. Jakby nie oskarżamy, nie oceniamy, staramy się, nieładnie mówiąc, nie schodzić do poziomu tej osoby, którego przecież sobie sami nie życzymy, więc warto, warto po prostu pozostać na swoim poziomie rozmowy, odnosić się do siebie, do swoich odczuć, do swoich przemyśleń, do swoich granic, a nie etykietować, oceniać czy krytykować w jakiś sposób tą drugą osobę. No i istnieje ryzyko, że jakby ten temat się nie skończy. I tutaj mamy kilka wyjść, bo w zależności od tego, jak bardzo nam zależy na tej relacji, jak bardzo jest dla nas obciążające to, żeby ten temat podejmować, a na ile po prostu chcemy mieć święty spokój, to możemy wybrać, czy chcemy tej osobie jakoś bardziej wyraźnie stawiać granice i powiedzieć, że jeszcze raz coś takiego się powtórzy, a ja po prostu opuszczę ten stół, bo również mamy prawo tak powiedzieć. Jakby mamy prawo wszystko zrobić, tylko jeżeli stawiamy taki warunek, to e, jeżeli chcemy być w tym wiarygodni, jeżeli chcemy, żeby te nasze granice były szanowane, no to jeżeli stawiamy taką granicę, że jeżeli jeszcze raz się to powtórzy, to ja wyjdę, no to rzeczywiście powinniśmy wtedy wyjść, jakby powinniśmy być prawdomówni względem siebie. Ale jeżeli nie zależy nam aż tak bardzo na tym, jeżeli wiemy, że to jest jednorazowe spotkanie, że znowu tą osobę spotkamy za rok albo i nie, że nie mamy jakiejś... Szkoda nam inwestowania swoich własnych sił, energii, zasobów w to, żeby coś z tym dalej robić, żeby tą osobę w jakiś sposób, nie wiem, nazwijmy to umoralniać, bądź tłumaczyć jej świat, tłumaczyć jej siebie, no to możemy na przykład przejść do rozmycia tematu, po prostu nie reagować na to, rozpocząć inny temat z inną osobą, przesiąść się, wziąć się, nie wiem, pójść do kuchni, zrobić herbatę i tak dalej. Więc też e, pamiętajmy, że nie musimy stać na takiej straży zbawiania całego świata, bo może być tak, że jeżeli taka osoba wychowała się w takim systemie komunikacji x lat, to choćbyśmy bardzo chcieli, nie zmienimy tej osoby. Jedyne, co możemy wtedy zrobić, to po prostu zadbać o siebie I jeżeli e, towarzystwo, bliskość tej osoby nam nie służy, to zadbać o siebie, zmienić miejsce, na chwilę wyjść, zarzucić swój własny temat, przygotować sobie po prostu listę tematów po to, żeby odciągnąć uwagę z dala od siebie. E, oczywiście, jeżeli do tej pory nie stawialiśmy granic, jeżeli nie byliśmy asertywni i środowisko nie jest przyzwyczajone do takiego sposobu komunikacji, no to musimy się liczyć z tym, że jeżeli my pierwszy raz zareagujemy w inny sposób niż do tej pory, no to środowisko może być zdziwione. Mogą być różne reakcje na to, że my e, śmialiśmy bądź odważyliśmy się w taki sposób zareagować. Natomiast e, to, co, o czym my musimy pamiętać, to o tym, że my mamy do tego prawo. E, Ja w ogóle popełniłam jakiś czas temu kilkugodzinny kurs, praktyczny kurs na temat asertywności i stawiania granic i komplementarnym elementem asertywności, stawiania granic jest poczucie własnej wartości. Zresztą tak nazywa się ten kurs, asertywność, stawianie granic i poczucie własnej wartości, dlatego że jeżeli my sami nie dajemy sobie prawa do tego, żeby siebie ochronić, żeby swoje zdanie wyrazić, jeżeli my się zgadzamy na wszystko, co spływa do nas z zewnątrz, no to ciężko nam będzie przyjąć postawę asertywną, dlatego że postawa asertywna jest nieodłącznie związana z tym, że my sobie dajemy prawo do tego, że skoro inni sobie dają prawo do komentowania i oceniania i nie za bardzo się zastanawiają nad tym, jakie są konsekwencje, no to dlaczego my sobie mamy nie dać prawa do tego, żeby się obronić, żeby przekazać również swoje zdanie, żeby zaznaczyć swoje zdanie i żeby zaznaczyć swoją granicę, bo bardzo często my w takich sytuacjach stawiamy się poniżej, wydaje nam się, że nie wypada, że może nie powinniśmy, no a warto się postawić z innej perspektywy, no a czy w takim razie innym osobom wypada lub inne osoby powinny komentować w sposób często niewybredny nasze zachowanie czy nasz, nasz wygląd. Więc skoro one sobie dają do tego prawo i raczej nie wydają się z tego tytułu wstydzić lub uważać to za niezasadne, no to dlaczego my mamy również sobie tego prawa nie dawać do tego, żeby zadbać o siebie, zadbać o swoją przestrzeń, wyznaczyć jakieś granice bądź dać innym osobom, jak ja to mówię, instrukcję obsługi siebie i zobaczyć, w jaki sposób dana osoba na to zareaguje. Czy będzie chciała być dla nas, jeżeli na przykład ona się o nas martwi, to my mówimy, słuchaj, jeżeli się o mnie martwisz, jeżeli chcesz mi pomóc, to mi pomóc, to proszę, żebyś post- robiła to w taki i w taki sposób, albo żebyś mówiła do mnie w taki i w taki sposób. To jest ta instrukcja obsługi nas. I jeżeli ktoś rzeczywiście ma dobre intencje i zależy mu na nas i się martwi, chce nam pomóc, no to warto by było, żeby posługiwał się tą naszą instrukcją, jeżeli my mu dajemy instrukcję na temat tego, jak chcemy, żeby nam pomagano, no to jeżeli realną intencją tej osoby jest pomoc nam, no to yy, taka osoba by się do tego zastosowała i powiedziała: ok, ja chcę Ci pomóc, jeżeli mówisz, że pomoże Ci to i to i to, no to jakby powiedz, co mogę dla Ciebie w takim razie w tym zakresie zrobić. Natomiast yy, no, bywa tak, że realną intencją wcale nie jest pomoc, tylko realną intencją jest, nie wiem, zaznaczenie swojego zdania, realną intencją jest to, żeby kogoś sprowadzić e, niżej, ośmieszyć. No niestety z takimi ludźmi również mamy do e, czynienia. Generalnie w ogóle musimy przed świętami podjąć decyzję, na ile właśnie chcemy poświęcać energii i czasu takim osobom, na ile chcemy e, wprowadzać jakieś zmiany, bo czasami e, z rachunku zysków i strat wyjdzie nam, że po prostu bardziej opłaca nam się wpuścić jednym uchem, wypuścić drugim. Tylko pamiętajmy, żeby to wpuszczanie jednym uchem, a wypuszczanie drugim warto, żeby było naszą przemyślaną strategią, a nie wyjściem z pozycji tego, że ja nie mam prawa się odezwać, że ja nie mam prawa zawalczyć o siebie, bo mamy prawo zawalczyć o siebie i mamy prawo zadbać o siebie, tylko czasami to dbanie o siebie będzie się ujawniało właśnie poprzez takie asertywne komunikaty, a czasami dbanie o siebie z rachunku, tak jak mówię, zysków i strat wyjdzie nam, że bardziej nam się opłaca dla naszego zdrowia i spokoju psychicznego, żeby po prostu jednym uchem wpuścić, drugim wypuścić, bo wiemy, że ta osoba jest po prostu niereformowalna, nie zmieni się, więc najlepsze, co możemy dla siebie zrobić, to po prostu zmienić temat albo po prostu tej osobie nie odpowiadać. To pozostawiam każdemu z Was, kto słucha tego podcastu, żeby przemyśleć, jaka strategia będzie dla Was lepsza. W kwestii jedzenia i w kwestii nieprzejadania się, jeżeli już zauważymy, że chcielibyśmy te święta przeżyć trochę inaczej niż do tej pory i nie przejadać się tylko i wyłącznie z tytułu, że ktoś nas częstuje albo ktoś e, tyle jedzenia przygotował, no to warto pamiętać, że fakt, że ktoś tyle jedzenia przygotował i fakt, że e, ktoś zastawił stół jak dla dwudziestu osób, mimo że siedzi przy nim pięć osób, to nie jest wystarczający powód do tego, żebyśmy my przekraczali pojemność swojego żołądka, żebyśmy my e, przekraczali swoje własne granice tego, ile chcemy zjeść, bo to my mamy prawo decydować o tym, ile chcemy zjeść. Problem jest związany bardzo często z tym, że zwłaszcza wśród starszych pokoleń jest bardzo charakterystyczne to, że te osoby wyrażają swoje emocje, wyrażają miłość nie poprzez to, że one nam zakomunikują, że jesteśmy na przykład dla nich ważni, tylko właśnie poprzez czyny i to czyny e, ulokowane w jedzeniu, że synonimem miłości jest to, że kto, kogoś przyjmiemy, że kogoś nakarmimy, że przygotujemy suto zastawiony stół, więc warto mieć tego świadomość, że bardzo często takie bieganie wokół nas z talerzem, a może to, a może to, a może tutaj dokładeczkę, Może być związane z jakąś taką właśnie próbą pokazania, jesteś dla mnie ważny, ja to wszystko dla Ciebie przygotowałam. I jeżeli będziemy mieć tą świadomość, to możemy spróbować to oddzielić. Na zasadzie powiedzieć na przykład: babciu, ja bardzo doceniam to, że tyle jedzenia przygotowałaś, e, bardzo doceniam twoje, twoje starania, natomiast e, ja już nie mam miejsca w żołądku. Nie mam miejsca w żołądku, nie jestem głodna, bardzo Ci dziękuję, pozwól, że jeżeli będę głodna, to sama skosztuję albo sama sobie na coś na talerz nałożę. I w pracy nad asertywnością mamy coś takiego, co nazywamy technikę, techniką zdartej płyty. To znaczy jedną z technik asertywności jest to, żeby po prostu powtarzać ten jeden komunikat w kółko, aż dotrze. I czasami musimy powtórzyć to dziesięć razy, dziesięć razy powtórzyć: babciu, bardzo jestem Ci wdzięczna, że tyle przygotowałaś, jest to bardzo miłe, natomiast mój żołądek jest już pełny, nie mam miejsca w swoim przewodzie pokarmowym na to, żeby cokolwiek jeszcze tam zmieścić, albo nie chcę po prostu jeść, nie lubię uczucia przejedzenia, pozwól, że sama zdecyduję o tym, kiedy zechcę coś, coś nałożyć. Więc możemy spróbować oddzielić, jakby dostrzec tą część emocjonalną, dostrzec tą część, że pomimo, że to nie jest wypowiedziane słowami, no to my się domyślamy, że to jest właśnie chęć ugoszczenia nas, pokazania, że jesteśmy dla tej osoby ważni, ale jednocześnie oddzielić to, że funkcją jedzenia, czy w ogóle jedzenie no po prostu musi się gdzieś zmieścić. Jeżeli my nie mamy miejsca w żołądku, nie chcemy jeść, to mamy również do tego prawo. Niestety może się czasem zdarzyć szantaż emocjonalny. To po co ja tyle stałam, po co ja tyle przygotowywałam. Pamiętajmy, że jeżeli ktoś poświęca cały tydzień na gotowanie, to jest to jego wybór. On wybiera, że chce siedem dni spędzić w kuchni i przygotować jedzenia jak dla wojska, pomimo tego, że na święta przyjeżdżają, przyjeżdża pięć osób. Jest to osoba dorosła, która ma prawo podjąć taki wybór w swoim życiu, natomiast konsekwencje, konsekwencji nie musimy ponosić my. To nie my jesteśmy za to odpowiedzialni, za wybór tej osoby, za to, że ona zdecydowała się w taki sposób poświęcić e, swój czas, czy spędzić swój czas. My mamy prawo, ona ma prawo podejmować taką decyzję, a my mamy prawo podejmować taką decyzję, żeby nie przejadać się ponad swoje możliwości, więc warto być na to uważnym, kiedy taka próba szantażu emocjonalnego się pojawi, bo to jest próba zrzucenia winy na nas, że to my jesteśmy winni, że tyle godzin, tyle jedzenia się zmarnuje, bo ktoś tyle stał i gotował. Można to potraktować jako taką lekcję dla tej osoby i powiedzieć, no widzisz, to może trochę za dużo czasu spędziłaś przy e, nagotowaniu, biorąc pod uwagę, że jest nas na tych świętach pięć osób, a tego jedzenia na moje oko jest na dwadzieścia osób, więc co ty na to, żeby za rok przygotować mniej? To jest sposób, w który my od wielu lat próbujemy w cudzysłowie wychować Moją teściową i skutki są tego takie, że tego jedzenia i tak jest dużo, ale my przynajmniej e, mamy taką wypowiedź, że mamo, mówiliśmy Ci, że możemy Ci w tym pomóc przed świętami, mamo, mówiliśmy Ci, od wielu lat Ci powtarzamy, żebyś tyle nie gotowała, bo my tyle nie jemy. Jeżeli Ty tyle przygotowałaś, no to wybacz, ale jakby teraz Ty e, musisz się tym zająć, to jest Twoja odpowiedzialność, bo my od wielu lat przekazujemy Ci e, informację, że my po prostu tyle nie jemy. No i pozostawiamy to e, po stronie mojej, mojej teściowej. Więc oczywiście może to się takie zderzenie wiązać z tym, że tej osobie będzie przykro. Ona miała inne oczekiwania. Ona miała oczekiwania takie, że to wszystko zostanie zjedzone i wtedy to sprawiło jej przyjemność. Natomiast my nie, naszym obowiązkiem życia nie jest spełnianie wszystkich oczekiwań naszych bliskich i nie jest zadowalanie naszych bliskich poprzez przekraczanie swoich granic czy granic swojego, pojemności swojego żołądka. Więc możemy jakby to potraktować, czy dać tej osobie informację zwrotną, oczywiście taką, żeby jej w tym wszystkim nie urazić, natomiast żeby odwołać się do faktów, że no rozumiem, że tyle godzin stałaś w kuchni, natomiast nie wiem, czy to będzie grzeczne, czy niegrzeczne, bo to też jest bardzo inna interpretacja, natomiast można też dać taką informację zwrotną, słuchaj, no ale my nie wymagaliśmy, żebyś tyle stała, że naprawdę to doceniamy, kawał roboty zrobiłaś, natomiast e, może nie ma na przyszły rok takiej potrzeby. E, I po prostu pozostawić to jako taką e, lekcję dla innej osoby, jakby nie było dorosłej, która e, być może nie miała do tej pory okazji odebrać e, lekcji, odebrać konsekwencji, dźwignąć konsekwencji tego, co się, co się wydarzyło. No, ale to już jest lekcja tej osoby do przerobienia, bo jeżeli też my nie damy takiej informacji zwrotnej, jeżeli taka osoba czasami nie doświadczy niemiłych konsekwencji swoich czynów, no to może nie mieć motywacji do tego, żeby za rok coś zmienić. Mam tutaj na myśli to, że jeżeli danej osobie nie damy sygnału, że to jest za dużo, tylko my przekroczymy pojemność swojego żołądka i potem my będziemy cierpieć z tego tytułu, no to dana osoba dostanie informację zwrotną, ok, jak ja zrobię tak dużo, no to oni tak dużo zjedzą, no to muszę na przyszłe święta zrobić albo tak samo dużo, no bo przecież jak nie zrobię, to może będzie wstyd, bo sobie pomyślał, że im żałuję, albo zrobię jeszcze więcej, bo może to było niewystarczająco, więc też e, jakby to, jaką informację zwrotną otrzymuje drugi dorosły, no to na tej podstawie będzie wyciągać wnioski na przyszłość, więc myślę, że warto taką informację zwrotną, oczywiście w takiej formie neutralnej, nie krytykującej, nie oceniającej, tylko opartej na faktach, mówiących, że tego jedzenia jest po prostu za dużo, my nie damy rady tego przejeść i że prosimy może być może, żeby za rok podzielić się jakoś tym gotowaniem, żeby dana osoba tyle, tyle nie stała, nie dać się złapać w ten szantaż emocjonalny, który z tego, e, który z tego płynie, jeżeli taki jest. I chyba to tyle, jeśli chodzi o takie najbardziej e, problematyczne sytuacje przy świątecznym stole. Oczywiście każdemu z Was słuchających życzę jak najmniej takich sytuacji i żeby to przygotowanie, słuchanie tego podcastu się nie przydało. <laughs> Żeby takie sytuacje Was nie spotkały, zwłaszcza jeżeli jesteście w takim momencie życia, w którym różnego rodzaju komentarze e, są dla Was trudniejsze i jest, albo jesteście w takim momencie życia, w którym brakuje Wam energii i zasobów na to, żeby te swoje granice stawiać, więc mam nadzieję, że te wszystkie rady Wam się nie przydadzą, ale jeżeli się wydarzy tak, że się przydadzą, to mam nadzieję, że będziecie się czuć choć trochę pewniej w tych, w tych konwersacjach. Oczywiście zachęcam do tego, żebyście wy wybierali to, z czym czujecie się dobrze i co do Was przemawia, bo sytuacje rodzinne są różne. Wasze, Wasze interpretacje tego, co powiedziałam, też mogą być różne. Dla niektórych to będzie przegięcie, dla niektórych to będzie za słaby <laughs> komunikat, dla niektórych to będzie w sam raz, więc chciałabym, żebyście też wybrali to, co Wam służy, to, co z Wami rezonuje i to, co Was wspiera, jednocześnie pamiętając o tym, że to Wy wybieracie, którą z tych strategii chcecie podjąć i czy w ogóle którąś z nich. Wpuszczenie jednym uchem, wypuszczenie drugim, to nie jest pójście na łatwiznę, to nie jest poddanie się, to też jest strategia, którą my świadomie możemy wybrać, więc życzę Wam podjęcia w tej kwestii świadomych wyborów, no i oczywiście zdrowia, spokoju w nadchodzące święta. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję Ci za odsłuch dzisiejszego podcastu, no i standardowo do usłyszenia za tydzień.